Witajcie moi drodzy, Kuba Midel, Sztuka Równowagi Finansowej. Pytacie, kto nam pisze scenariusze, więc scenariusze do filmików na YouTubie pisze nam samo życie. Znajdujemy się przed pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Mikołaja Kopernika, które kończyłem 19 lat temu, mijają prawie dwie dekady. Tutaj z ciekawostek, niestety byłem jednym ze słabszych uczniów w takiej klasie z językiem francuskim rozszerzonym, ale jak się okazało, to niespecjalnie przeszkodziło w drobnej karierze biznesowej. Druga ciekawostka jest taka, że spod szkoły ukradli mi dwukrotnie samochód Cinquecento. Trzecia ciekawostka jest taka, uważajcie, że w wieku 17 lat, czyli w drugiej klasie liceum właśnie podjąłem taką pracę, niestety nielegalnie, jako nauczyciel, jako korepetytor języka angielskiego. Dzisiaj jestem youtuberem po tych dwóch dekadach i chciałem Wam pokazać mieszkanie, które skończyła właśnie dla inwestora moja siostra. Mieszkanie ciekawe o tyle, że ma tylko 18 metrów kwadratowych. Jest tam bardzo ciasno, więc fajny myk w postaci antresoli, który za chwilkę zobaczycie, będzie na tej drobnej nieruchomości. Tutaj taka odnawiana kamienica. Ja nie inwestuję w kamienicę, jestem bardzo szczęśliwy, że pozbyłem się takiego 100-metrowego lokalu, który po 10 latach sprzedałem. Na szczęście ten lokal na siebie zarobił, ani nie stracił, ani nie zyskał na wartości. Dzisiaj nie będzie o nauce, o nauce będzie za tydzień. I tu też ciekawa sytuacja. Pani Wiesława Zewal, która uczyła mnie chemii, która była dyrektorem tego liceum, dzisiaj jest z kolei dyrektorem gimnazjum. Porównacie sobie, czy też będziemy mieli za tydzień dyskusję, czy lepiej iść do liceum, czy lepiej iść do jakiegoś przepraszam, dyrektorem technikum. Czy lepiej iść do profilowanego technikum, czy lepiej nie uczyć się w ogóle. Ale dzisiaj o nieruchomościach. Mija rok od rozpoczęcia globalnej pandemii. Inwestorzy nie wiedzieli, przedsiębiorcy niestety się dowiedzieli, jak fatalne skutki ma ta pandemia. My jako obywatele, jak widzimy, niespecjalnie odchorowujemy tego wirusa. Nie mówię tutaj o ludziach bardzo schorowanych albo 70+, ale no z mojego otoczenia i wśród Was nie usłyszałem żadnej złej informacji, przynajmniej niewiele tych informacji. W gospodarce dzieje się tragicznie, w przedsiębiorczości dzieje się bardzo słabo. My jako inwestorzy w nieruchomości mieliśmy obawy w marcu, kwietniu zeszłego roku. Minęło 12 miesięcy czasu. Z mojego podwórka widać i z moich obserwacji, z rozmów, że bardzo ucierpiały lokale usługowe, biurowe, ale mieszkania mają się naprawdę dobrze. Mogę się Wam też delikatnie pochwalić, że 100% mieszkań jest wynajętych. Na ostatnie mieszkanie, na najemcę na ostatnie mieszkanie czekaliśmy dobrych kilka tygodni, czyli nie tak jak zwykle, że to się wynajmowało w 2-3 dni.
Mieszkanie z takimi niebieskimi panelami nad łóżkiem, może kojarzycie, robiliśmy z żoną. 100% moich mieszkań jest w tej chwili wynajętych. Gorzej z biurami, kilka biur stoi pustych. Robimy markę Piotrkowska 270. Więc zaproszenie do dyskusji inwestorów, osób, które chcą wejść w ten rynek. Co się takiego dzieje z walutą, co się dzieje z nami, że deweloperzy budują na potęgę, że mają klientów na swoje inwestycje, nie tylko na małe pytania, nie tylko na małe mieszkania i cały czas mamy jeszcze pokrycie właśnie w najmie. Zapraszam bardzo do dyskusji, zapraszam do obejrzenia mieszkania 18 metrów kwadratowych, kupionego przez inwestora za 70 tysięcy złotych, wyremontowanego za około 30, czyli tytuł, można powiedzieć, czy temat dzisiejszego odcinka: mieszkanie za 100 tysięcy złotych. Po pierwsze, że jeszcze można. Po drugie, czy jest to zasadne? Stara kamienica, nie wiem, stuletnia czy nie stuletnia, nie mam pojęcia, ale na pewno budynek nieświeży. Mieszkanie wynajmowane ma być za 900 zł plus opłaty. Myślę, że to też nie jest wcale zła oferta dla najemcy. Jak ja to oceniam? Nie wiem, pogadajmy z projektantem, z projektantką. Zapraszam Was na spotkanie z Martyną. Obejrzyjcie mieszkanie 18 metrów kwadratowych z antresolą w kamienicy za 70 tysięcy złotych do remontu. Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć.
Czy jest tu moja siostra kochana?
Tak, dzień dobry, witajcie.
Czy można buziaka na wizji zrobić, czy nie?
Można.
Cześć. Martynę znacie? Martynko, na chwilkę tylko zamknijmy.
No jakoś musimy się pomieścić.
Zobaczyłem zdjęcia tej realizacji na Facebooku i zadzwoniłem do Ciebie. Martyna, muszę to zobaczyć.
No to zapraszam do obejrzenia.
A że parę osób śledzi jak gdyby kanał, nasze przygody tutaj z nieruchomościami, opowiadaj. Co tu się zadziało?
To tak, wyzwanie było dosyć ciężkie, ponieważ mieszkanie ma 18 metrów plus antresola, która doszła. Było w agonalnym stanie po prostu właścicielach byłych. Wiadomo, jak to wygląda na takich inwestycjach, jeżeli chodzi o kamienice, zwłaszcza takie w centrum miasta.
Aha.
Także tutaj pozrywane tapety, nierówne ściany, stara antresola, która wchodziła tutaj w to okno.
Chodź, chodź, proszę, będzie Ci wygodniej, opowiadaj.
Oczywiście to z takiego drewna, które już, że tak powiem, nie miało racji bytu. Strach było czegokolwiek dotknąć, że coś się zaraz zburzy, więc tak, ale wchodziła w okno, ale to była antresola naprawdę z takiego drewna, które już by nic nie wytrzymało.
Czyli tu była antresola.
Także trzeba było wszystko tutaj wyczyścić.
Zrobić wylewki, wszystkie ściany wyrównać, także tutaj jest kupa roboty, na przykład na jednej ścianie na odcinku ucieka kilkanaście centymetrów, więc projekt projektem, ale później trzeba wprowadzać jakieś zmiany, bo nie da się tak pomierzyć laserem na pierwszym spotkaniu, nie da się też, ponieważ były tutaj ścianki boczne, więc nie było wszędzie tej opcji, żeby dokładnie się skupić na tych wymiarach. Także gdzieś tam jakieś małe komplikacje były, jak to bywa w kamienicach, ale udało się.
Martyna, pytanie takie. Zrobiliśmy razem, zresztą nawet na kanale, przed kanałem, paręnaście, jak nie parędziesiąt mieszkań w blokach. Jak oceniasz remont w bloku, wieżowcu, a remont w kamienicy?
Myślę, że remont w bloku jest łatwiejszy o tyle, jeżeli mamy na przykład windę. Tutaj trzeba z tym schodzić, co prawda tutaj jest pierwsze piętro, więc nie ma aż tak źle, ale też jest czwarte, więc już jest ciężej. Co tu jeszcze można powiedzieć? Na pewno dostanie się tutaj do samej kamienicy, to wiadomo, że wjedzie tutaj kilka aut podczas remontu, także nie...
Możemy zerknąć? Zerknij, Piotrek, bo przed blokiem ja zawsze tłumaczę, że przed wieżowcem mamy kilkadziesiąt miejsc do parkowania.
Tak, a wyobraźcie sobie, że ktoś próbuje ustawić tutaj kontenery, no to całe podwórko by było zastawione i tak by nie starczyło dla wszystkich, jeżeli wszyscy w tym samym czasie by się remontowali.
Albo kilkaset.
Także też jest to do jakiegoś dogrania. No nie wiem, jak tutaj wyglądają remonty. Jeszcze są trzy mieszkania, które też projektowałam, które się remontują po drugiej stronie podwórka. Także jeżeli chodzi o tą logistykę, to jest ciężko. Na pewno też te krzywe ściany, chociaż one w wielkiej płycie też są, ale nie aż takie różnice, bym powiedziała. Stropy jakieś drewniane, to też jest komplikacja, że później jakoś mogą pękać płytki, wiadomo, ta podłoga chodzi, więc to nie jest żelbet, tak, który jest stabilny. Także to są jakieś różnice.
Ale czy nie jest tak, że coś za coś? Kupujemy wieżowiec, też mamy krzywe ściany, ale mamy przedszkole, sklepik, windę, sąsiedztwo i tak dalej. Coś pewnego do niedawna jeszcze tańszego. W kamienicy no jest tragicznie, jest obleśnie, ale mamy ścisłe centrum.
Tak, i zobacz, że jaką mamy wysokość, więc możemy sobie pozwolić na antresolę. Tego w bloku nie mamy. Blok jest taki, trochę przytłaczający, bo po wyrównaniu sufitów mamy około 2,40, 2,50 przy dobrych wiatrach wysokości, tu mamy 3,50, więc pomimo małej przestrzeni po prostu my unosimy głowę i tu jest jakiś oddech w tym mieszkaniu. Nie ma tak, że ten sufit na nas spada.
Jeszcze trzecia sprawa, no to zakup od dewelopera, tylko ten deweloper albo kupuje bardzo drogo działkę z budynkiem, burzy, buduje, no jest drogo siłą rzeczy, albo buduje na zadupiu, gdzie najemca, mówimy o inwestorach, będzie miał dalej do pracy, do centrum, więc to jest jakiś kompromis.
Dokładnie. Dokładnie tak.
No, mega ciekawa rzecz. Rozmawiałem dzisiaj z człowiekiem, który też, z tego co wiem, kanał śledzi, kojarzy. 70 tysięcy złotych za zakup mieszkania.
To jest już nierealne w tej chwili w Łodzi.
Dokładnie, dokładnie. Tylko też to było jakiś czas temu, w zeszłym roku.
W zeszłym roku. To było w zeszłym roku.
Tak, bo projekt odleżał się właśnie praktycznie rok.
No ale w zeszłym roku mieszkania już były bardzo drogie. Więc to jest też lekcja, że jak ktoś szuka, to znajdzie, że jeszcze można. Jest to wymyk być może dla początkujących inwestorów, którzy nie mają 300 tysięcy, tylko mają właśnie stówę. Można, okazuje się, coś takiego kupić.
Dokładnie.
Podobno 900 zł, myślę, że nawet 1000 jest do wzięcia za wynajem.
Jeszcze weźmy pod uwagę, że to jest budynek, gdzie wszystkie mieszkania są sprzedawane na nowo, tak? Czyli już no, wszyscy byli wysiedleni z tego budynku, więc tutaj sami nowi lokatorzy, wszystkie mieszkania będą wyremontowane, więc też mamy gwarancję, że będziemy mieć w porządku sąsiadów i są to zazwyczaj młodzi ludzie, większość pewnie jest na wynajem z racji centrum miasta, także
W Łodzi kamienice nie mają najlepszej opinii, renomy, ale w Krakowie, w Trójmieście, we Wrocławiu, w Warszawie, myślę, że u nas też się to zmieni i no nie będzie tutaj miało to negatywnej konotacji.
ja myślę, że to się zmienia.
Martyna, wejdźmy na górę.
To <laughs> może Piotrek wejdzie pierwszy.
Piotrek, wejdź na górę, wejdź na górę, jestem mega ciekawy, co udało się pani projektantce.
Słuchajcie, tu nie ma rzeczy jakichś nieoczywistych.
Opowiadaj, ile metrów kwadratowych ma ta antresolka?
Teraz mi zadajesz takie pytanie.
Z 7? 8?
Myślę, że może mieć z 5, tak naprawdę, tak.
Z 7. Nawet. Wejdź, Martyna, na górę.
Zdecydowanie, 7 to chyba byłoby za dużo.
Szok.
Także ja już nawet nie wiem, czy się zmieścisz, ja sobie tutaj przysiądę. Materac, ale dość spory, bo tutaj mamy... Kurczę, nie pamiętam, bo widzicie, to jest tak 1,40 m, tak, ale nie wiem nawet, czy nie 1,60 m.
1,40 m na 2. Tak jest. Mhm.
Rok miał projekt, także już troszkę mogłoby się zapomnieć. I mamy jakąś małą komódkę, także jest przestrzeń tutaj, żeby wejść po prostu, położyć się wygodnie na materacu, nie na rozkładanej sofie. Zaprojektowano oświetlenie, żeby było wygodnie, także no nie ma tutaj jakichś szałów, bo nie ma po prostu miejsca, ale myślę, że jest o tyle luksusowo, że jest po prostu materac, na którym się człowiek wygodnie wyśpi.
Znaczy luksusowo myślę jest dla dwóch stron. Inwestor zapłacił 100 tysięcy złotych lub nieco ponad. W banku nic by nie zarobił. Z uwagi na inflację straciłby w ciągu roku 50 tysięcy złotych. Myślę, że w ciągu 5 lat na samej gotówce dużo więcej. Tutaj chyba już jest do przodu po remoncie.
No tak mi się wydaje.
Dobre kilkadziesiąt tysięcy złotych.
Tak mi się wydaje.
A najemca ma fajne gniazdko.
To prawda, tylko ono jest to raczej dla jednej osoby niż dla dwóch, chyba że dla dwóch, które korzystają z mieszkania 2 razy w tygodniu. Przecież tacy najemcy też są, tak? Podróżujący gdzieś tam między miastami.
Pani projektant, jeszcze część osób się inspiruje tutaj twoimi projektami, żony projektami, na innych kanałach. Zobaczmy kuchnię. W mikrokawalerce to jest 18 metrów kwadratowych.
Dobrze. Która mieści wszystko, co potrzebujemy też w dużej kuchni.
A piekarnik jest?
Oczywiście.
A zmywarka?
Oczywiście.
Niemożliwe.
<laughs> To przekonajmy się.
Musimy to sprawdzić. Dobra.
Zobaczmy, moi drodzy, i szafa, i lodówka wolno stojąca. Piotrek, nie zabij się proszę jeszcze. Od kwietnia, moi drodzy, przechodzimy z Piotrem na zawodowstwo. Piotr Żółw, robimy sojusz i już naprawdę, już nie ma przymiarek, tylko profesjonalnie robimy filmy. Siostro droga moja, opowiadaj.
Jest, dobra, po kolei jest tu, jest mikroskopijny, ale jest rozkładany, więc w razie gdyby ktoś potrzebował więcej miejsca, to sobie może rozłożyć jedno czy drugie skrzydło. Mamy piekarnik normalny, pełnowymiarowy. Mamy płytę grzewczą, tylko dwupalnikową, no bo tutaj już ciężko by było z naszym blatem roboczym. Ale mamy tyle blatu roboczego, także bardzo dużo. No myślę, że z 80 cm tutaj jest.
Jasne.
Mamy zmywarkę, jakby ktoś nie dowierzał dalej.
Jasne.
Mamy szafki wiszące i mamy lodówkę tutaj sprytnie ukrytą pod schodami. Także lodówkę z zamrażalnikiem nawet, więc tak to wygląda.
I super.
Nie ma co prawda dużo miejsca do przechowywania, ale na 18 metrów też nie możemy mieć wszystkiego.
Zobaczcie proszę. Całkiem duża łazienka.
Całkiem duża łazienka z wykorzystaniem tego miejsca nad geberitem, z szafkami, z pralką, płytką. Wiadomo, ona jest niska, bo jest pod antresolą, ale myślę, że jest większa niż w niektórych naszych mieszkaniach nawet, tak?
Zdecydowanie. No, czuć przestrzeń. Ja powiem wam, że chciałem zrobić taki kontrowersyjny filmik, że tu jest bardzo ciasno i mało miejsca, a tutaj no nie ma tragedii.
Myślę, że
Naprawdę nie ma tragedii. Jest to warte 900 zł za miesiąc.
pomieściliśmy w sumie tyle samo, co mieścimy w mieszkaniach 30-metrowych tak naprawdę. Może tam jest ciut więcej tego blatu roboczego, może trochę większy stolik, ale jednak wszystko jest. Duży telewizor nam się udało też zamontować na ścianie, także
Dokładnie. Zerknij, Piotr, proszę, bo rzeczywiście jest telewizor jeden, można powiedzieć, przy kanapie, w tym ala salonie i jeden można powiesić sobie w sypialni. Prawda?
jest jeszcze ta możliwość.
Pod Netflixa i tak dalej.
To prawda, to prawda.
Wiecie co, jeszcze taka lekcja na gorąco, bo ostatnio wrzuciliśmy filmik z Zanzibaru, ostatnio trochę było przedsiębiorczości i tak dalej, natomiast no, dobrze wiecie, że duży przychód pasywny tutaj z tych nieruchomości osiągam. Pytacie jak? No zatrudnienie projektanta jest świetnym rozwiązaniem dla inwestora, bo z tego co wiem, nie dość, że to zaprojektowałeś, to jeszcze nadzorowałaś remont.
Nie nadzorowałam, tutaj nie.
A inne mieszkania inwestora?
No dużo, mam sporo klientów, gdzie nadzoruję.
To kto nadzorował tutaj pracę?
Tutaj nikt, bo ekipa jest tak sprawna, to jest ekipa w sumie, z którą ja już współpracowałam kilka razy. Z inwestorem zrobiliśmy już naprawdę dużo, dużo mieszkań, pokoi na wynajem, także my już się znamy, też oni wiedzą, ale ja też zawsze mówię, proszę dzwonić, jak coś nie wiadomo. Także ja byłam na łączach, jeżeli coś się zmieniało, właśnie jakieś wymiary, gdzieś brakuje jednak kilku centymetrów, to my wszystko ustaliliśmy na bieżąco. Ja mam komputer Znaczy projekt na komputerze i działamy, staramy się dopasować, wtedy zmodyfikować to, ale naprawdę ekipa zasługuje na oklaski, bo sobie radzi z każdym takim mieszkaniem w kamienicach, które nie są łatwe, no radzi sobie naprawdę bardzo dobrze.
Myślę, że podobnie mamy z Michałem właśnie, czy z poprzednią ekipą, z chłopakami, jak robiliśmy, że no wiedzieli, co mają robić.
Dokładnie.
Projektant, czy Martyna, czy moja żona wskazywała tylko, który mebel, gdzie, jaki kolor ściany i tak dalej.
To prawda. Jak się przeszło przez kilka projektów z tą samą ekipą, no to jest i dla ekipy lepiej, i dla projektanta lepiej, i dla inwestora, bo ma mniej problemu, także stała współpraca jest czymś cudownym.
Jeszcze też informacja troszeczkę spod lady. Rozmawiałem telefonicznie z inwestorem i powiedział taką fajną rzecz, żebym Wam również przekazał. To nie jest biznes dla osób, które muszą z tego żyć. Czyli ktoś bierze kredyt albo blokuje sobie 200-300 tysięcy i chce z 1300 zł nie wracać, prawda, z wakacji. To jest świetny interes dla osób, które prowadzą firmę, mają trochę oszczędności, lokują kapitał, głównie pod wzrost tego kapitału, wzrost majątku i osiąganie przychodów pasywnych z najmu. No to jest kolejny przykład, że to działa, funkcjonuje i cały czas można jeszcze znaleźć niszę. Gratuluję, Martyna.
Dziękuję. Ja też inwestorowi chciałam podziękować, że on tutaj poprosił nas również o homestaging, o zdjęcia.
Pomysłu?
Bardzo mu na tym zależy też, żeby te rzeczy zostawały tutaj do prezentacji mieszkania, także też się cieszę, że zaufał mi po raz naprawdę nie wiem który i że znowu to spinamy i znowu jest efekt super i że wszyscy są szczęśliwi. Także jest to bardzo miła współpraca.
Jasne. No teraz budujemy manufakturę milionerów. Pytacie właśnie, jak robić biznes. No tej relacji się nie buduje ulotką, nie długopisem firmowym. To są dodatki. Trzeba przepracować pewną robotę, żeby na odległość coś zrobić. Dzisiaj organizowałem kolejny wyjazd dla aktywnych rentierów. 18 osób w ciągu 2-3 godzin podjęło decyzję, tak, jedziemy, samolot, hotel, bach. To są relacje. I ludzie ze Szwajcarii, i z Londynu, i z innych miast.
Bo już wiedzą, na czym to polega.
To jest zaufanie, które procentuje. Myślę, że my również mamy trochę sztamy
<laughs> Tak jest.
po tych 30 latach.
Tak jest.
Bardzo Was pozdrawiamy z malutkiego mieszkania, które okazało się naprawdę inwestycyjnym strzałem w dziesiątkę.
Dzięki.
Dziękuję, siostra.
Dziękuję.
Trzymaj się cieplutko.
<laughs>
Cześć, pozdrawiamy Was. Hej.